pięć odjąć pierwiastek szesnaście iks kwadrat dodać dwadzieścia cztery iks dodać dziewięć. Zamykam wartość bezwzględną, większe lub równe dwa. Zanim zacznę rozwiązywać to zadanie, to spróbuję ten pierwiastek zamienić na wartość bezwzględną. pięć odjąć pierwiastek. Spróbujmy zastosować wzór skróconego mnożenia. Kwadrat sumy. Sprawdźmy. Żeby wyszło mi szesnaście iks kwadrat, powinienem wpisać cztery iks. Żeby wyszło dziewięć, powinienem tutaj dać trójkę. Teraz sprawdźmy, czy wyjdzie nam środek podwojony pierwszy razy drugi. cztery iks razy trzy to dwanaście iks razy dwa to dwadzieścia cztery. Świetnie, wszystko pasuje. W takim razie mogę liczyć dalej, więc będę miał pięć odjąć moduł cztery iks dodać trzy. Zamykam moduł większe lub równe dwa. Ile rozważyć mam przypadków? Dwa. Dwa przypadki. Wtedy i tylko wtedy, gdy pięć odjąć cztery iks plus trzy w module większe lub równe dwa i czy lub większe lub równe i pięć minus cztery iks plus trzy w module, zmieniam znak, zmieniam wartość na przeciwną. Dobra, rozwiązujemy. Moduł zostaje ze strony lewej, resztę przerzucam na prawą. dwa odjąć pięć to minus trzy. Pomnożę przez minus jeden, cztery iks plus trzy, znak zmieniam na przeciwny i tutaj mam wartość trzy. Jak to rozwiązać? No przecież dwa przypadki. W takim razie. Pierwszy przypadek. cztery iks plus trzy mniejsze lub równe trzy i, bo jest mniejsze lub równe, cztery iks plus trzy większe lub równe minus trzy. Rozwiążę sobie niewiadome na lewą, wiadome na prawą. Dzielę przez cztery, x mniejsze lub równe zero. Idę do drugiego. cztery iks większe lub równe minus sześć. Dzielę przez cztery, x większe lub równe minus sześć czwartych to jest minus trzy drugie, a to jest minus jeden, jedna druga. Ok.
Robię wykres. Minus jeden, jedna druga, w prawo, przedział domknięty, zero, w lewo i przedział domknięty. I część wspólna. Rozwiązaniem tutaj mam przedział od minus jeden, jedna druga aż do zera. Wróćmy do naszego drugiego przypadku. Moduł zostawiam z lewej strony, resztę przenoszę na prawą, minus dwa odjąć pięć, minus siedem. Mnożę przez minus jeden, w takim razie cztery x plus trzy w module, zmieniam znak na przeciwny, to jest liczba siedem. Jak mam rozwiązać? No dwa przypadki. W takim razie cztery x plus trzy większe lub równe siedem i czy lub większe lub cztery x plus trzy, zmieniam znak i zmieniam liczbę na przeciwną. Rozwiązuję. Niewiadome na lewą. cztery tutaj mi wyjdzie, bo siedem odjąć trzy. Obie strony dzielę przez cztery, x większe lub równe jeden. Drugie. cztery x mniejsze lub równe ile? Minus dziesięć. Dzielę przez cztery, x mniejsze lub równe minus dziesięć czwartych to jest inaczej pięć drugich, a pięć drugich to dwa i jedna druga. Dobra, wykres. Jedynka w prawo, kółeczko zamalowane. Minus dwa i jedna druga w lewo i kółeczko zamalowane. Było lub, czyli czego szukam? Sumy. Co tu jest rozwiązaniem? Suma od minus nieskończoności do minus dwa i jedna druga oraz od jeden aż do nieskończoności. To jest rozwiązanie drugiego przypadku. Teraz ja mam znaleźć rozwiązanie do całego zadania. Co było między tymi dwoma przypadkami? Tutaj mam i. Tutaj słuchajcie, tutaj dałem i. Tu jest większe lub równe. Powinno być co? Powinno być lub. Lub. To lub to. Zielone rozwiązanie to od minus jeden i jedna druga aż do zera. Przedział domknięty Niebieskie rozwiązanie, czyli drugie, od minus nieskończoności do minus dwa i jedna druga oraz od jeden aż do nieskończoności. Powiedzieliśmy, że czego szukamy? Suma to wszystko. W takim razie rozwiązanie jest od minus nieskończoności do minus dwa i jedna druga oraz odkąd? Od minus jeden i jedna druga aż do zera oraz od jeden aż do nieskończoności. I to jest poprawna odpowiedź do naszego zadania.
Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.